Miesiąc temu było bardzo głośno na temat świętej pamięci Krzysztofa Pachuckiego, czyli uczestnika programu Rolnik szuka żony. Mężczyzna popełnił samobójstwo i na początku czerwca miał miejsce jego pogrzeb. Zostawił tym samym ukochaną Bogusię, którą poznał w telewizyjnym show, oraz dzieci. Dziś wiemy, jak czuje się wdowa. Sytuację zrelacjonowała córka kobiety. Samobójstwo Krzysztofa było ogromnym szokiem dla wszystkich. Płakali za nim widzowie formatu TVP oraz naturalnie najbliższe osoby. Na profilu Rolnik szuka żony na Facebooku czytamy: Chwile spędzone z Krzysztofem, jego gościnność i ciepło pozostaną w naszej pamięci na zawsze. Będziemy tęsknić. Przed Krzysztofem i Bogusią zapowiadały się szczęśliwe lata. Mężczyzna oświadczył się kobiecie kilka dni po rozpoczęciu tej znajomości. Nikt nie spodziewał się, że ich szczęście potrwa tak krótko. Po odejściu rolnika nikt nie wiedział, kto przejmie gospodarstwo. Bogusia kilka dni po pogrzebie opuściła mazurską wieś i przeniosła się do Warszawy, gdzie prawdopodobnie zacznie nowy etap. Jej córka komentuje sprawę. Trochę lepiej się czuje. Powoli dochodzi do siebie po tym wszystkim. Na szczęście Bogusia może liczyć na wsparcie najbliższych. Rodzinie Krzysztofa życzymy dużo spokoju, a wy dajcie znać, czy śledziliście losy znanego show na TVP. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z każdym newsem ze świata gwiazd.